Wesołych świąt! Ho, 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 ho! Wszystkiego najlepszego!
Świąteczne prezenty, słodycze i miły nastrój. Nie, nic z tego. Nikt nic nie dostanie, bo zatrzymam czas i święta nie nadejdą. <laughs>
O nie! O!
Nie będzie żadnej gwiazdki. Zamienię świętego Mikołaja i wszystkie krasnale w bloki lodu. Siedź tu sobie spokojnie, bezpiecznie i bardzo świątecznie. Z mego ukrycia twoimi oczami będę wodzić wzrokiem za krasnalami. W mojej mocy teraz każdy krasnal, każda żywa dusza. I nikt im nie pomoże, nawet najbardziej nieznośny troll. <laughs> Szczęście i radość żegnajcie na zawsze. Ogłaszam, że od dziś święta są zimne i martwe niczym śnieg. <laughs>
To rynek miasta Krasnali. Możesz pójść do domu świętego Mikołaja i posłuchać dzisiejszej opowieści lub przejść się po miasteczku i poszukać jakiejś gry. I pamiętaj, że zawsze możesz zagrać w dekorowanie drzewka. Powodzenia!
Witam w środowej wieczorynce. Dzisiaj będziemy ogrywać kolejną część Hugo. Jest to tam coś z gwiazdką, czekaj, gwiazdkowe prezenty chyba się nazywa? Nie wiem, nie pamiętam, ale wiadomo, tytuł będzie. Zobaczmy, czy tutaj mamy opcje jakieś, ale chyba nie. W każdym razie możemy sobie tutaj Możemy sobie chodzić tutaj po miasteczku i to jest dość fajne. Aczkolwiek, szczerze mówiąc, nie jest to jakieś strasznie intuicyjne.
Gra z poprzedniego dnia nie została zakończona. Musisz ją zakończyć, aby zacząć następną. Pośpiesz się, bo nie zdążymy przed świętami.
Tak, i mamy tutaj chyba aż 25 gier. Kurde, dużo. No dobra, tu możemy odwiedzić domek Świętego Mikołaja. Tutaj jest 0, czyli tu będzie pierwsza gra. No zaczynamy, zobaczymy, ile odcinków zajmie przejście. Oczywiście odcinek będzie trwał około 20 minut, więc nie chcemy tutaj dużo. Może zacznijmy od... O, tutaj jeszcze jest. Zobaczmy, co to...
Ciekawe, ile drzewek uda ci się ozdobić.
O.
Musisz łapać ozdoby, które skrzaty wyrzucają z balkonów. Za pomocą myszy przesuwaj mnie pomiędzy spadającymi ozdobami, a wszystkimi trzema poziomami drzewka. Aby obrócić drzewko, kliknij na dźwigni. Pamiętaj, że drzewko trzeba ubrać ze wszystkich stron.
No dobra, ubieramy to drzewko najpierw. Dawać prezent, dawać te ozdoby. Gra nie wydaje się trudna. Musimy ubrać z każdej strony na trzech poziomach drzewko. No dobra. No ciekawe by było, jakby się udało za pierwszym razem. Druga część już nie jest taka matematyczna, ale no zobaczymy jeszcze tamte... Zobaczymy jeszcze tamte...
Czy to właśnie teraz mamy robić ozdoby choinkowe?
Udało się <laughs> drzewko ozdobić i co? Aha, i następne. A, to takie trochę nudnawe, ale może to przyspieszy. Bo na razie to... Czyli dwie ozdoby może mieć sobie w ręku, ale nie wiem, jak długo się ta gra będzie rozkręcać, ale na razie jest, no na razie jest bardzo prosta. No może nie bardzo, czasami potrafi dać do wiwatu, ale 5 drzewek, dobra, dość. Mam dość tej gry. A to co to jest tutaj? Nie wiem, co to jest tutaj. Dobra.
Przejdź się po miasteczku i poszukaj następnej gry. Ciekawe, ile drzewek uda ci się ozdobić. Musisz łapać ozdoby, które przejdź się po miasteczku i Ciekawe, ile drzewek uda ci się ozdobić.
No tutaj mamy, że 5.
Musisz łapać ozdoby, przejdź się po miasteczku i poszukaj następnej gry. Możesz też posłuchać opowieści świętego Mikołaja. Gra z poprzedniego dnia, gra z poprzedniego dnia nie została zakończona. Gra z poprzedniego dnia nie została zakończona. Musisz ją zakończyć, aby zacząć następną. Pośpiesz się, bo nie zdążymy przed świętami.
Nawet to miasteczko nie jest takie małe. A tu jest jedynka, widzę.
Dziś musisz roztopić 10 skrzatów i pomóc im zejść z taśmy przenośnika. Za pomocą myszy włączaj podgrzewacz, aby roztopić skrzaty i klikaj na nich, gdy mają podskoczyć lub się wspinać. Uważaj, podajnik może przyspieszyć.
No nie jest to łatwa gra, widzę. Jest, udało się jednego uratować. Drugiego udało się uratować. Trzeciego udało się uratować. Czwartego udało się uratować. Mamy chyba 5 uratować, tak? Piątego udało się uratować. No, jeszcze bym prawie przegrał. Dobra, chyba udało się tam, chyba już ta beczka nie skoczy.
No i fajna gra. Pierwsza minigra jest nawet spoko. Nie jest taka trudna. Nie jest taka znowu trudna. Tutaj w ogóle gry są podzielone tak jak ten kalendarz adwentowy, czyli jest ich chyba 25? Coś koło tego. Jak na razie dajemy bez najmniejszego problemu radę.
Juhu! Zadanie wykonane! Świetna robota! Ale możesz grać dalej, jeśli chcesz.
Nie chcę. A jak nie chcę grać dalej? Teraz zadanie numer 2. Tu jest 18. Jeszcze trzeba się naszukać tych zadań. Numer 5.
Gra z poprzedniego dnia nie została zakończona. Musisz ją zakończyć, aby zacząć następną. Pośpiesz się, bo nie zdążymy przed świętami.
No dobra, musimy teraz znaleźć grę numer 2.
Gra z poprzedniego dnia nie została zakończona. Musisz ją zakończyć, aby zacząć następną.
Aha, tutaj.
Pośpiesz się, bo nie zdążymy przed świętami.
Tu jest siódemka, tu jest... Powinno być to jakoś lepiej oznaczone, bo jest czwórka. O, tu jest dwójka.
Musisz pomóc mi uwolnić 10 zamrożonych skrzatów. Przesuwaj wózek w górę i w dół za pomocą myszy. Kliknięcie przyciskiem myszy spowoduje wybicie kuli. Aby kula nie wypadła poza lewą krawędź ekranu, musisz zablokować ją wózkiem. Z beczki może wypaść czasem dodatkowa kula.
Aha. <laughs> Czyli taki breakout w wersji... Breakout w wersji Hugo. Nie jest to łatwe, zwłaszcza że ta animacja jakoś się tak trochę... No, tak się zacina trochę ta animacja, bo to... Może by trzeba było przerzucić na CD. Znaczy z CD na dysk może by się tak nie zacinało. No ta gra nie byłaby zła, gdyby się tak nie zacinała. A tak skacze trochę.
Juhu! Zadanie wykonane! Świetna robota! Ale możesz grać dalej, jeśli chcesz.
Oczywiście nie chcę grać dalej.
Stłuczone bombki, podarte łańcuchy, żebyś...
Dobra, zadanie numer 2 wykonane. Tutaj jest zadanie numer 4, szukamy numer 7. Numer 10. Szukamy zadania numer 3. Było 1, to było 13, 18. No, jeszcze trzeba znaleźć te zadania, nie? 23, 12, 15, 8, 25, 20, 17. No to jest, powiem wam, minus tej gry, że trzeba szukać tych zadań. Jak dla mnie to powinno być gdzieś wybierać, niech se będzie po kolei powiedzmy, ale żeby to gdzieś wybierać i...
Gra z poprzedniego dnia nie została zakończona. Musisz ją zakończyć, aby zacząć następną. Pośpiesz się, bo nie zdążymy przed świętami.
O, tu jest trzecia, dobra. Strasznie tutaj można pobłądzić po tym miasteczku. Nawet nie wiem, jak tutaj trafiłem.
Musisz pomóc mi uwolnić 20 skrzatów uwięzionych w blokach lodu. Skrzaty jadą na taśmie przenośnika i trzeba rzucać w nie kamieniami, aby rozbić lód. Kamień rzucasz, klikając przyciskiem myszy. Uważaj na beczki, które mogą strącić z taśmy uwolnione już skrzaty. Strzelaj do beczek. Jeśli potrzebna ci mała przerwa, możesz zatrzymać przenośnik, rzucając w środek tarczy, gdy zapala się zielone światło.
Nie, kurde. Aha, można zatrzymać jeszcze przełącznik. Dobra, mamy dwóch. Ruszaj, przełączniku. Na szczęście ilość tych. Na szczęście ilość kamieni jest nieograniczona.
Mamy już...
Jeśli się trochę nie pośpieszysz, święta nigdy nie nadejdą.
O matko, trafiłem krasnala <laughs> kamieniem. Można te beczki wykorzystać też do uwolnienia krasnala. Czemu tamten idzie w tamtą stronę? Czemu idzie tamten w tamtą stronę?
Czy to właśnie teraz mamy robić ozdoby choinkowe?
No, jeszcze zostało jedno życie. 3, 6, 7. O, dobrze, że tego nie rozbiłem. Można wykorzystywać te beczki. To jest dobre.
Nawet najstarszy skrzat potrafi lepiej wycelować. Musisz pomóc mi uwolnić 20 skrzatów uwięzionych w blokach lodu.
20?
Skrzaty jadą na taśmie przenośnika i trzeba rzucać w nie kamieniami, aby rozbić lód.
Ja cię kręcę. No dobra, jeszcze raz. To już ostatnia gra.
Kamień rzucasz, klikając przyciskiem myszy.
Cholera.
Uważaj na beczki, które mogą strącić z taśmy uwolnione już skrzaty. Strzelaj do beczek. Jeśli potrzebna ci mała przerwa, możesz zatrzymać przenośnik. Grzebiecie się jak stado powolnych reniferów. Trzeba się śpieszyć.
Jeszcze raz.
Musisz pomóc.
No dobra, jeszcze jeden krasnal. No dobra, to teraz ich powinno... Te dwa krasnale to już powinny mi załatwić sprawę w tej grze.
Juhu! Zadanie wykonane! Świetna robota! Ale możesz grać dalej, jeśli chcesz.
No, najtrudniejsze jak do tej pory zadanie, chociaż to z tym... Jak się rusza myszką, to potrafi nieźle się zacinać gra, więc jest to...
Nie wolno za szybko ruszać myszką, aha. Im szybciej ruszamy, tym bardziej się zacina gra. Dobrze wiedzieć?
Trzeba się postarać, aby święta były na...
No i dobra, i tutaj kończymy. Zobaczcie sobie teraz scenę końcową. Jak się wychodzi z gry, też jest fajna animacja.
Przebudź się, kruku, bym twymi oczami zobaczyła, co zdziałałam moimi czarami. <laughs> Wszystko jest tak, jak zaplanowałam. Martwa cisza. Święta nigdy nie nadejdą.
Mam nadzieję tylko, że tej gry nie trzeba przejść za jednym razem. Aha, on dał jej kartkę, że niby patrzyła... <laughs> Kartkę namalowaną. Dobre.